Hello and welcome to Long for Truth.
Witam i zapraszam na mój kanał Tęsknota za Prawdą.
My name is Daniel Long.
Ja nazywam się Daniel Long.
Whether you're watching on YouTube or listening to the podcast, thank you so much for joining me.
Niezależnie od tego, czy oglądasz mnie na YouTube, czy słuchasz podcastu, bardzo dziękuję za przyłączenie się do mnie.
I really do appreciate you stopping by.
Naprawdę doceniam to, że wpadłeś.
All right, so Cal Pierce is the director of the Healing Rooms Ministries.
Cal Pierce jest dyrektorem służby Pokoje Uzdrawiania.
And Cal Pierce was given direct revelation from God to start the restart, I should say, the John G.
Mówi on, że otrzymał bezpośrednie objawienie od Boga, aby uruchomić ponownie pokoje uzdrawiania Johna G. Lake'a w Spokane w budynku Rookery.
Lake Healing Rooms in Spokane at the Rookery Building. And he received this revelation while he was fasting for 40 days, because God commanded him to fast for 40 days, just like Jesus and just like Moses.
Objawienie to otrzymał, gdy pościł przez 40 dni, ponieważ, jak mówi, tak nakazał mu Bóg. 40 dni, tak jak Jezus, tak jak Mojżesz.
So Cal Pierce goes on a fast for 40 days, and while he's fasting, he is frequently visiting the gravesite of John G.
Tak więc Cal Pierce pości przez 40 dni i w tym czasie często odwiedza grób Johna G. Lake'a, gdzie modli się o namaszczenie Johna G. Lake'a.
Lake, and he's praying there, and he's praying for the anointing of John G. Lake. And God tells Pierce, well, while he's at the grave, God tells Pierce, you know, you've got to get moving.
I kiedy znajduje się przy tym grobie, Bóg mówi do niego: wiesz, musisz zacząć działać, jest czas na modlitwę i czas na działanie.
There's a time to pray and there's a time to move. And so Cal gets this mandate to go ahead and move forward and reopen these healing rooms from the Holy Spirit while at the gravesite of John G.
I w ten właśnie sposób otrzymuje on od Ducha Świętego w czasie pobytu na grobie Johna G. Lake'a mandat do działania i ponownego otwarcia pokojów uzdrawiania.
Lake. Folks, that is called grave sucking or grave soaking, or maybe the more politically correct word or term is mantle grabbing, if that's what you want to call it.
Ludzie nazywają to wysysaniem z grobu lub nasiąkaniem z grobu, a może bardziej poprawnym politycznie słowem jest określenie chwytanie płaszcza.
But either way, it is an unbiblical practice, which is what Cal Pierce was doing.
Ale tak czy inaczej, to, co robi Cal Pierce, jest niebiblijną praktyką.
Cal Pierce is part of the Bethel mob, and he was living in Redding at the time that he decided to move to Spokane.
Cal Pierce jest częścią społeczności Bethel i mieszkał w Redding, kiedy zdecydował się na przeprowadzkę do Spokane. Należał do kościoła Billa Johnsona.
He was part of Bill Johnson's church. Now, those guys do grave sucking, and they are not any, none of them are strangers to that practice.
Ci ludzie zajmują się wysysaniem mocy, namaszczenia z grobów i nie jest im obca ta praktyka.
They've been known to do that.
Są znani z tego, że to robią.
As a matter of fact, let me show you some pictures here.
Pozwólcie, że pokażę wam kilka zdjęć. Po pierwsze jest tu zdjęcie grupy studentów z Bethel, którzy zajmują się wysysaniem namaszczenia z grobów.
First of all, here's a picture of a group of students from Bethel doing some grave sucking there. You've got a pic here of some students on the gravestone of Mariah Woodworth Etter.
Na niektórych zdjęciach znajdują się oni na nagrobku Mariah Woodworth Etter.
And then here you have Benny Johnson, Bill Johnson's wife.
A tu mamy żonę Billa Johnsona, Benny Johnson.
And I'm sure if you have been following the whole grave soaking, grave sucking phenomena that's been going on at Bethel over the past few years, then you know that it all started there at Bethel.
Jestem pewien, że jeśli śledzicie zjawisko nasiąkania, wysysania z grobów, które miało miejsce w Bethel w ciągu ostatnich kilku lat, to wiecie, że wszystko zaczęło się właśnie w Bethel.
And there's Bill Johnson's wife, Benny Johnson, laying on the grave of C.S.
Więc widzimy tutaj żonę Billa Johnsona, Benny Johnson, która leży na grobie C.S.
Lewis, trying to suck up some of C.S.
Lewisa, próbując, jak sądzę, wyssać trochę jego namaszczenia.
Lewis's anointing, I guess. But anyway, so grave sucking is the idea that, you know, God has given certain men and women a special anointing.
Wysysanie z grobów ma korzeń w poglądzie, że Bóg obdarzył pewnych mężczyzn i kobiety specjalnym namaszczeniem.
And when they die, that anointing still remains on their bones, on their bodies, on their dead bodies while they're there in the grave.
I kiedy oni umarli, to namaszczenie nadal pozostaje w ich kościach, w ich ciałach, w ich martwych ciałach, nawet kiedy są w grobie.
That anointing remains.
And it's really just lying there wasted. And so what one has to do if they want to get some of that anointing is to go to the gravesite and to either lay on the grave or pray at the grave, but whatever, you soak that anointing up.
No i ta moc jest tam niewykorzystana. Jeśli więc ktoś chce otrzymać część tego namaszczenia, musi udać się na dany grób, położyć się na nim, albo modlić się przy nim i nasiąknąć tym namaszczeniem.
Here's a video really quickly of a weird video, by the way, of one of the Bethel guys soaking up some anointing juice from William Branham's grave.
Oto krótkie nagranie, zresztą bardzo dziwne, na którym jeden z uczniów Bethel wysysa sok namaszczający z grobu Williama Branhama.
This is it right here. It's really kind of weird. Anyway, I don't know what all the
Nie wiem, co ten ruch miał oznaczać.
stuff was. I guess the anointing coming from Branham was so powerful that, the guy just couldn't keep still there.
Wydaje mi się, że namaszczenie pochodzące od Branhama było tak potężne, że ten człowiek po prostu nie mógł ustać w miejscu.
But anyway, so that's the idea of behind grave sucking, and that's kind of what it looks like.
Tak właśnie wygląda wysysanie z grobu.
You can go on YouTube and you can just type in grave sucking, and you'll find all kinds of videos.
Wystarczy wejść na YouTube i wpisać hasło grave soaking, aby znaleźć różnego rodzaju filmy, na których widać, jak robią to studenci z Bethel.
You'll find the Bethel students doing it. You'll see videos that are against it and that are talking about the unbiblical practice of it.
Zobaczysz również filmy, które są przeciwne tej praktyce i mówią o tym, że jest to niebiblijne.
So do that. Go on YouTube and check that out for yourself. It all started with the Bethel group.
Warto więc wejść na YouTube i samemu to sprawdzić.
Now Bill Johnson believes this as well.
Wszystko zaczęło się od grupy Bethel.
If you don't believe me, let me show you something here.
Bill Johnson również w to wierzy. Pozwól, że coś ci pokażę.
And right here, I have a book. Let me find it here.
Mam tutaj książkę pod tytułem Fizyka Nieba.
There it is. This is the book right here. It's called The Physics of Heaven. Okay, so this is the chapter from Bill Johnson.
To jest rozdział Billa Johnsona zatytułowany Odzyskiwanie naszego duchowego dziedzictwa.
It's called Recovering Our Spiritual Inheritance. And this is a heretical book, by the way.
A tak przy okazji, to jest naprawdę heretycka książka.
I mean, this is just an absolutely heretical book. These guys at Bethel believe a false gospel.
Ludzie z kościoła Bethel wierzą w fałszywą Ewangelię.
Cal Pierce being a part of that group, obviously believes this stuff.
Cal Pierce należy do tej grupy i to oczywiste, że wierzy w te rzeczy, bo dlaczego miałby być przy grobie Johna G.
I mean, why would he be at the grave of John G.
Lake'a i robić to, co tam robił?
Lake doing what he was doing? But let me just show you what Bill Johnson says here in the book.
Ale pozwólcie, że pokażę wam, co mówi Bill Johnson w tej książce.
This is what he says. Look at this under the section Unclaimed Mantles.
Spójrzcie na to w sekcji Nieodebrane namaszczenia.
There are anointings, mantles, revelations, and mysteries that have lain unclaimed, literally where they were left.
Są namaszczenia, objawienia i tajemnice, które pozostały nieodebrane i są dosłownie tam, gdzie je pozostawiono.
In other words, the bodies laying unclaimed in the grave,
Innymi słowy, są one nieodebrane w ciałach, w tych korpusach, które leżą w grobie.
still remaining with the corpse of the person, right? Literally where they were left, because the generation that walked in them never passed them on.
Które pozostały nieodebrane i są dosłownie tam, gdzie je pozostawiono, ponieważ pokolenie, które w nich chodziło, nie przekazało ich dalej.
I believe it is possible for us to recover realms of anointing, realms of insight, realms of God that have been unattended for decades, Simply by choosing to reclaim them and perpetuate them for future generations.
Wierzę, że możemy odzyskać sfery namaszczenia, sfery wglądu, sfery Boga, które przez dziesięciolecia pozostawały niepielęgnowane. Decydując się po prostu na ich odzyskanie, udowodnienie i utrwalenie dla przyszłych pokoleń.
So basically, let's just go to the grave of this anointed person and let's just reclaim the mantle that was never passed on.
A więc zasadniczo udajmy się do grobu tego pomazańca i odzyskajmy namaszczenie, które nigdy nie zostało przekazane.
Anyway, that's the idea.
Taki jest zamysł tego.
All right, so let me take you over to Cal Pierce's website, the Healing Rooms Ministries.
Pozwólcie, że przeniosę Was na stronę internetową Cala Pierce'a Służby Pokojów Uzdrawiania.
And there on that website, you're going to see he says that it was at the gravesite of John G.
Na tej stronie jest napisane, że to właśnie przy grobie Johna G. Lake'a Bóg przemówił do Cala i powiedział mu, żeby odnowił tę studnię uzdrawiania.
Lake where God spoke to him and told him to redig the wells of healing.
Zobacz.
Check this out. All right, so here we are over at Healing Rooms Ministries, and there's a picture right there of Cal Pierce and his wife.
Znajdujemy się więc na stronie. Na zdjęciu widzimy zdjęcie Cala Pierce'a i jego żony.
And this is the paragraph that I wanted to show you right here, okay?
A tu znajduje się ten paragraf, który chcę wam pokazać.
This is what it says. On February 28th, 1999, I started a 40-day fast.
28 lutego 1999 roku rozpocząłem 40-dniowy post.
I went to Lake's gravesite to pray when I heard God say.
Poszedłem na grób Lake'a, aby się pomodlić, kiedy usłyszałem, jak Bóg mówi.
So where did he hear God speak? At the gravesite.
Więc gdzie Bóg do niego miał przemówić?
This is what God said.
Przy grobie Lake'a. I co Bóg mu powiedział?
There is a time to pray and a time to move.
Jest czas na modlitwę i czas na działanie.
There was no doubt that God wanted us to redig the generational wells of healing in Spokane.
Nie było wątpliwości, że Bóg chciał, abyśmy odnowili pokoleniowe studnie uzdrowienia w Spokane.
Now, you prayed for over a year at the gravesite of John G.
Przez ponad rok modliłeś się przy grobie Johna G.
Lake.
Lake'a. Dlaczego to robiłeś?
Why did you do that? What was your motivation?
Jaka była twoja motywacja?
I just felt drawn there.
Po prostu czułem się tam przyciągnięty.
There was just something in me that because of the burden for healing and this man who knew how to touch the Holy Spirit, and I just went there to seek God.
Było we mnie coś, ciężar uzdrowienia i ten człowiek, który wiedział, jak dotknąć Ducha Świętego. Poszedłem tam, aby szukać Boga.
It wasn't about John Lake.
Nie chodziło o Johna Lake'a, ale o Jezusa, o obecność Ducha Świętego i o namaszczenie.
It was about Jesus and the presence of the Holy Spirit and the anointing. I wanted to see that fire, that power once again poured out, because I knew God hasn't changed.
Chciałem zobaczyć, jak ten ogień, ta moc znów się rozlewa, bo wiedziałem, że Bóg się nie
He's still the same.
How did you get the idea then from praying all that time and fasting all that time to reopen the healing room that John G.
zmienił, jest wciąż taki sam. Skąd wziął się pomysł, aby po długotrwałej modlitwie i poście ponownie otworzyć pokoje uzdrowień Johna G. Lake'a?
Lake had?
Well, after praying for a year and 3 months and pressing in, and heaven seemed to be brass at times, and the Holy Spirit prompted me to fast for 40 days.
Cóż, po uporczywej modlitwie przez rok i 3 miesiące, kiedy czasami wydawało mi się to bardzo trudne i Duch Święty zachęcał mnie do postu przez 40 dni, kiedy to zrobiłem, Duch Święty powiedział do mnie: jest czas na modlitwę i czas na działanie.
And when I did that, the Holy Spirit said, you know, there's a time to pray and there's a time to move. And this is the time to move. He said, if you want to walk on the water, you got to get out of the boat.
I teraz jest czas, aby działać. Powiedział, że jeśli chcesz chodzić po wodzie, musisz wysiąść z łodzi.
So it wasn't about Lake, it was about Jesus, right?
Więc nie chodziło o Lake'a, tylko o Jezusa, prawda?
And yet in the same breath, <laughs> he said it was about the anointing.
A jednak tym samym tchem powiedział, że chodzi o namaszczenie.
So that's what he was there for. He was there to try to gain that supposed anointing that John G.
A więc po to tam był, aby spróbować uzyskać to rzekome namaszczenie, które miał John G. Lake, a które rzekomo miało uzdrowić 100 tysięcy ludzi.
Lake had, where he was supposed to have healed 100,000 people. Now, again, and I don't know if I mentioned this in the beginning of the video or not, but if you have not watched the last video that I did last week on John G.
Nie wiem, czy wspomniałem o tym na początku tego wideo, ale jeśli nie obejrzałeś jeszcze mojego filmu o uzdrowieniach Johna G. Lake'a
Lake's healings, the video is called, Did John G. Lake Really Perform
pod tytułem Czy John G. Lake naprawdę dokonał ponad 100 tysięcy uzdrowień?
over 100,000 healings?
Zachęcam cię, abyś to zrobił.
You're going to want to check that video out. So Cal Pierce moves into the same Rookery building, or at least he thinks it's the <laughs> same Rookery building that John G.
Cal Pierce wprowadza się więc do tego samego budynku Rookery, a przynajmniej tak mu się wydaje, że jest to ten sam budynek, z którego korzystał John G.
Lake used when John G.
Lake, który miał tam swoje pokoje uzdrawiania.
Lake had his healing rooms. And the Holy Spirit actually told Cal that he was waiting for Cal for 80 years.
I Duch Święty powiedział Calowi, że czekał tam na niego przez 80 lat.
He had deposited an angel in that same room that John G.
Że umieścił anioła w tym samym pokoju, z którego korzystał John G.
Lake used, and that angel had been waiting there for this moment to take place for 80 years.
Lake, i ten anioł czekał tam na ten moment przez 80 lat.
This is back in 2000. John G. Lake closed those rooms down in 1920.
To się działo w 2000 roku. John G. Lake zamknął te pokoje około 1920 roku i tu napotykamy na problem.
Now, here's the problem. It wasn't the same building, <laughs> okay?
To nie był ten sam budynek.
It wasn't the same building. Cal Pierce comes to find out later on that the original building that John G.
Cal Pierce dowiaduje się później, że oryginalny budynek, z którego korzystał John G.
Lake used was
Lake, został zniszczony w pożarze.
destroyed in a fire, and that a year later, a new building was built, and that was the building that he was using for his healing rooms.
Rok później wybudowano nowy budynek i to był budynek, który Cal wykorzystał na swoje pokoje uzdrawiania.
The problem is the Holy Spirit had already told him that he had deposited an angel in that room, and that that angel was waiting for 80 years to reopen those rooms.
Problem w tym, że Duch Święty już mu powiedział, że w tym pokoju umieścił anioła, który przez 80 lat czekał, aby ponownie otworzyć te pokoje.
Here's the clip on Sid Roth.
How did you know about that angel?
I to jest w klipie Sida Rotha. Skąd wiedziałeś o tym aniele?
Well, we had the intercessors there, and they were being prayed for because I knew intercessory prayer was an important part of this ministry, and I was anointing people.
Mieliśmy tam wstawienników i modliliśmy się za nich, a ponieważ wiedziałem, że modlitwa wstawiennicza jest ważną częścią tej posługi,
And when they went into the silver room, when I was anointing them in this room, it has silver carpet.
namaszczałem ludzi, a kiedy wchodzili do srebrnego pokoju, kiedy ich namaściłem, to w tym pokoju ze srebrnym dywanem wszyscy leżeli na podłodze.
Everyone was on the floor, but outside the room, everyone was standing, and a lady sent me a note saying, I want to tell you what happened.
Ale poza tym pokojem wszyscy stali.
When I entered that room, the power of God was so powerful that no one could stand in that room.
Pewna pani przysłała mi kartkę z wyjaśnieniem, co się stało, gdy ludzie wchodzili do tego pokoju. Moc Boża była tak potężna, że nikt nie mógł ustać w tym pokoju.
So when I came to start moving in, I said, I got to check this out.
Kiedy zacząłem się tam wprowadzać, powiedziałem, że muszę to sprawdzić.
I was bringing some boxes. So I walked through the doorway into this room with a silver carpet, and I felt the presence of God so powerful.
Przyniosłem kilka pudeł i wszedłem przez drzwi do tego pokoju ze srebrnym dywanem.
I'd never felt it like that before.
I poczułem, że obecność Boga jest tak potężna, jak jeszcze nigdy wcześniej tego nie doświadczyłem.
So the next day I was coming back, and I said, Holy Spirit, what is it that makes the anointing so powerful in this room with the silver carpet?
Następnego dnia wróciłem i powiedziałem: Duchu Święty, co sprawia, że namaszczenie jest tak silne w tym pokoju ze srebrnym dywanem?
And the Holy Spirit said this. He said, I've deposited an angel in this room that's been waiting for 80 years for these rooms to reopen so that once again I can pour out the anointing to bring healing once again to the city of Spokane.
Duch Święty powiedział: umieściłem anioła w tym pokoju, który czekał tam 80 lat na ponowne otwarcie tego pokoju, abym mógł ponownie wylać namaszczenie i przynieść uzdrowienie miastu Spokane.
Now, you saw the clip, okay? And you saw him say that the angel had been waiting in this room.
Widziałeś więc ten klip i słyszałeś, jak Cal mówił, że anioł czekał w tym pokoju. Zobaczmy to jeszcze raz.
All right, let's watch that again.
He said, Holy Spirit, what is it that makes the anointing so powerful in this room with the silver carpet?
Duchu Święty, co sprawia, że namaszczenie jest tak silne w tym pokoju ze srebrnym dywanem?
And the Holy Spirit said this. He said, I've deposited an angel in this room that's been waiting for 80 years for these rooms to reopen so that once again I can pour out the anointing to bring healing once again to the city of Spokane.
Duch Święty powiedział: umieściłem anioła w tym pokoju, który czekał tam 80 lat na ponowne otwarcie tego pokoju, abym mógł ponownie wylać namaszczenie i przynieść uzdrowienie miastu Spokane.
This room, right?
Na ponowne otwarcie tego pokoju.
Reopen. Was the angel actually in that room?
Czy naprawdę w tym pokoju był anioł?
Well, no, because as I said, it wasn't the same room.
Cóż nie, ponieważ jak już powiedziałem, to nie był ten sam pokój, to nie był nawet ten sam budynek.
It <laughs> wasn't even the same building. So let's go over to Cal's website.
Zajrzyjmy więc na stronę internetową Cala Służby Pokojów Uzdrawiania, gdzie znajduje się sekcja pytań i odpowiedzi.
And here is the question and answer section on the Healing Rooms Ministries page. This is what it says. Now, this is very interesting. Look at this.
I spójrz na to, co tu jest napisane, to bardzo interesujące.
When you were in the Rookery building, was that the same building John G.
Kiedy przebywał pan w budynku Rookery, czy był to ten sam budynek, w którym John G.
Lake had healing rooms in?
Lake miał pokoje uzdrawiania?
Look at the answer. No.
I spójrz na odpowiedź. Nie.
When we first moved into the building in 1999, we believed it was the same building.
Kiedy po raz pierwszy wprowadziliśmy się do budynku w 1999 roku, byliśmy przekonani, że jest to ten sam budynek, co zaznaczyliśmy na naszej stronie internetowej.
We indicated that on our website. We weren't there but a number of months, so they were already in, they were already settled in the building.
Byliśmy tam dopiero kilka miesięcy, więc oni już byli w tym budynku, już się w nim zadomowili.
We weren't there but a number of months when I went, or when I sent one of our team members to the Spokane Library to research some things about Lake's ministry.
Byliśmy tam dopiero kilka miesięcy, kiedy wysłałem jednego z członków naszego zespołu do biblioteki Spokane, aby poszukał informacji o służbie Lake'a.
When the team member returned, she said that she discovered that the building Lake was in had a fire in 1933 and was replaced in 1934 with the building we were in.
Kiedy członek zespołu wrócił, powiedział, iż odkrył, że w budynku Lake'a miał miejsce pożar w 1933 roku i budynek ten został zastąpiony tym, w którym teraz przebywaliśmy w 1934 roku.
Upon this discovery, we changed our website, blah, blah, blah.
Po tym odkryciu zmieniliśmy naszą stronę internetową.
Now, I'm sure Pierce could come back and say, well, you know, I never said it was the original building that God deposited the angel in.
Jestem pewien, że Pierce mógłby wrócić i powiedzieć, że wiesz, ja nigdy nie powiedziałem, że anioł był umieszczony w oryginalnym, pierwotnym budynku.
But that's how you made it sound on Sid Roth. Let me show you something else, too, from another website.
Ale dokładnie tak to zabrzmiało w programie Sida Rotha. Pozwól, że pokażę Ci coś jeszcze z innej strony internetowej.
So this is back in, let's see here, what's the date?
Więc to jest z 2002 roku.
This is from back in, is it, oh, down here at the bottom, 2002. And this is from the Raleigh World.
Artykuł ten pochodzi z The Raleigh World i dotyczy pokojów uzdrawiania.
It's on the healing rooms. It's an article on the healing rooms. And this is what it says. It's an interview with a guy named Tesler who opened up, Dr.
Jest to wywiad z doktorem Teslerem, który otworzył kilka pokojów uzdrawiania powiązanych z pokojami Cala Pierce'a.
Tesler, who opened up some healing rooms that are in conjunction with Cal Pierce's healing rooms. And let's see here. Where do we, here we go. According to Dr. Tesler, Cal Pierce established his healing rooms in the same Rookery building Lake had used.
Według doktora Teslera Cal Pierce założył swoje pokoje uzdrawiania w tym samym budynku Rookery, z którego korzystał Lake.
Okay. So they went and said the anointing was so powerful in those rooms.
Weszli do środka i powiedzieli, że namaszczenie było bardzo silne w tych pokojach.
One room, they said, they could not even go into without falling down in that room, which they called the silver room because of the silver carpet.
Do jednego z pokojów powiedzieli, nie mogli nawet wejść do środka, żeby się nie przewrócić. To był pokój, który nazwali srebrnym pokojem z powodu srebrnego dywanu.
One of the intercessors saw an angel standing in the corner.
Jeden z orędowników zobaczył w nim anioła stojącego w rogu.
Cal asked the Lord, what does this angel mean? The Lord said, this angel has been waiting 80 years for someone to come and raise up the healing rooms again.
Cal zapytał Pana, co oznacza ten anioł, a Pan odpowiedział, ten anioł czekał 80 lat na kogoś, kto przyjdzie i ponownie otworzy pokoje uzdrawiania.
So just on that website from back in 2002, you see the same thing.
Więc na tej stronie internetowej z 2002 roku widzisz też to samo.
So I think Cal Pierce made a big blunder <laughs> there.
Myślę, że Cal Pierce popełnił tutaj duży błąd.
And yeah, he could come back and make up some kind of story, but he really did.
Oczywiście może on wrócić i wymyślić jakąś historię, ale tak naprawdę widziałeś to na jego stronie internetowej.
You saw it on his website. He really did think it was the same exact room that John G.
On naprawdę myślał, że to jest dokładnie ten sam pokój, którego używał John G.
Lake used. This is why it is so important not To rely on what you think you may hear God saying to you in your heart, because the Bible makes it clear that the heart is deceitful above all things, it says.
Lake. Dlatego tak ważne jest, aby nie polegać na tym, co wydaje nam się, że słyszymy, że Bóg mówi do nas w naszym sercu, ponieważ Biblia wyraźnie mówi, że najzdradliwsze ponad wszystko jest serce i najbardziej przewrotne.
And so the only way that we are going to know for sure that we are actually hearing from God is by opening up God's Word and reading it.
I dlatego jedynym sposobem, abyśmy mogli być pewni, że rzeczywiście słyszymy Boga, jest otworzenie Słowa Bożego i czytanie Go.